W niedzielę zbliżają się wybory. Czy jest jakaś wizja Polski, którą wy chcielibyście widzieć przez nadchodzące cztery lata? Coś, co was gryzie, chcielibyście to usunąć albo jakieś własne takie idee, które fajnie byłoby wcielać w życie?
E, Wiesz co, to jest dosyć ciężkie pytanie, dlatego że Kosel jak zawsze profesjonalista. E, co chciałem powiedzieć, jakby biorąc pod uwagę to, co się dzieje w Polsce od dłuższego czasu, powinniśmy, decydując się na wybory, powinniśmy myśleć, jakbyśmy chcieli zagłosować na czterdzieści lat, a nie na cztery. Jakby faktycznie jest dosyć ciężko, bo sam biję się z myślami, na jaką partię zagłosować, bo gdzieś tam, wiadomo, obietnice obietnicami, też jest jakby aspekt światopoglądowy i moim zdaniem powinno się zagłosować w zgodzie ze sobą i tak jak...
Najważniejsze jest chyba to, żeby po prostu, żebyśmy byli jedną wielką wspólnotą, a, a nie żeby dzielić e, cały naród.
Najgorsze w tych czasach jest nienawiść i jakby to, że każdy zagląda sobie w portfel, każdy sobie zagląda pod łóżko i jakby to nie o to chodzi. Powinniśmy jakby jako naród, jako społeczność, mówię tutaj też o społeczności L G B T, o społeczności warszawskiej, wojewódzkiej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po prostu, żeby siebie wspierać. Jest bardzo dużo ważnych problemów, które teraz powinny być poruszane, a nie to, że ktoś tam w, nie wiem, w polityce się kłóci i robi jakieś awantury i bzdury o byle co, gdzie naprawdę są ważniejsze sprawy.
Bo w ten sposób po prostu jest brak rozwoju i no i mamy tego.
Tak. Ale zatrzymujemy się w miejscu, po prostu chodzi o to, żeby gdzieś tam to po prostu odłożyć na bok, zapomnieć złe rzeczy i po prostu budować lepszy naród i chyba o to chodzi.
Mi się wydaje, że w tej kampanii wyborczej bardzo dużo mówi się o L G B T i niestety bardzo negatywnie. Mam wrażenie, że niektóre frakcje wyborcze tak jakby zjednały, zjednały się wrogo wobec L G B T. Czy wy na przykład chcielibyście waszą działalnością internetową i tym, że jesteście jakby nie było rozpoznawalni, wspomagać takie zmianę, zmianę myślenia o osobach L G B T?
Oczywiście, że tak i cały czas to robimy tak naprawdę. E, Do wyborów już e, mało czasu, ale codziennie postujemy, żeby głosować. E, Nie sugerujemy,
Ale mówicie, żeby głosować na jakąś konkretną partię, czy po prostu żeby głosować?
Nie, nie, ważne.
nie sugerujemy niczego, każdy ma e,
Każdy ma swoje preferencje, my nie jesteśmy od tego, żeby tutaj mówić, kto ma głosować na co, bo to nie o to chodzi. My nie chcemy jakby nakłaniać kogoś i jego woli do tego, żeby powiedzmy oddał głos na Lewicę, czy na K O, czy na PiS, bo to tu nie o to chodzi. To ważne, żeby zagłosować na co, na to, na co my uważamy za stosowne. Ważny jest ten głos, a nie to, że ktoś poszedł, nie poszedł na wybory i powiedział, że jego głos nie jest ważny, nie jest istotny. A właśnie mówi tak powiedzmy tysiąc osób i to już jest jakiś tam promil czy procent tego, że jakaś partia mogła wygrać, czy, czy mieć więcej posłów w Sejmie. A właśnie chodzi o to, żeby żeby faktycznie ruszyć tyłek i pójść w niedzielę do okręgu wyborczego, oddać ten głos ze swoim długopisem, to jest najważniejsze, bo już słyszałem, że dają ze ścieralnym, naprawdę, to jest dramat.
tak, dramat.
Najlepiej z bardzo trwałym swoim długopisem oddać głos na to, na co się uważa za stosowne.